Witam w kolejnej wideorecenzji na kanale Zakupy AliExpress. Dzisiaj pokażę Wam latarkę zakupioną właśnie na AliExpress. Jej koszt to cztery przecinek dziewięćdziesiąt pięć dolara. Jest to latarka siedmiowatowa, wytwarzająca moc trzystu lumenów i przy tym ma być dość mała, gdyż jest na jedną baterię jednego paluszka. Zobaczmy, jak wygląda po wyjęciu z opakowania. Wykonana jest ona cała z metalu. Wszystkie jej elementy są w stu procentach metalowe, przynajmniej część zewnętrzna. Jest to oryginalna latarka UltraFire S K sześćdziesiąt osiem. A można poznać to, że jest oryginalna po jednej ważnej rzeczy, mianowicie tutaj posiada soczewkę. Wszystkie podróbki tych latarek mają zwykłe szkiełko, które jest płaskie. Nie polecam zakupu tego typu latarek, dlatego lepiej dołożyć tego dolara czy dwa i zakupić oryginalną latarkę z, z soczewką, która znacznie, znacznie poprawia osiągi oraz jakość dawanego światła przez tą latarkę. Cóż mogę więcej powiedzieć? Tutaj włącznik, pełna regulacja strumienia światła od szerokiej do skupionej wiązki. Działa na po prostu na wciśnięcie bądź wyciągnięcie. Ciekawy system i dość ciekawa funkcja jak na dość tanią latarkę. Załóżmy do niej baterię. Zobaczmy, czy działa. W środku no, również cała część wykonana z metalu. Jedna bateria, jeden paluszek. Można oczywiście założyć oryginalny akumulator UltraFire. Ja zakupiłem jednak samą latarkę, gdyż nie, po-, o, gdyż nie potrzebowałem dodatkowego akumulatora. Są również wersje z ładowarką. Tutaj ja zapomniałem dodać, jest bardzo poręczny klips umożliwiający zaczepienie latarki do spodni czy do kieszonki. Zobaczmy, czy świeci po włączeniu.
Słabsze światło oraz sygnał stroboskopowy, najmocniejszy, jeszcze raz słabszy oraz stroboskop. Jest to na teraz skupiona wiązka światła oraz rozproszona. Zapraszam teraz do wizyty na polu, gdzie sprawdzimy moc tej latarki. Jesteśmy na zewnątrz, jednak nie jest jeszcze do końca ciemno, więc dlatego test może nie być w pełni poprawny. Zobaczmy, jak świeci latarka. To jest na skupionej soczewce. Drzewa oddalone są o jakieś dziesięć metrów. Jest to na maksymalnym skupieniu soczewki oraz na maksymalnej jej mocy. Rozszerzmy trochę soczewkę. Maksymalne rozproszenie światła. Do motocykla są jakieś cztery do pięciu metrów. Drzewa. Za taką cenę latarka świeci dość, można powiedzieć, przyjemnie. Niemniej jednak to, co widzicie na filmie, nie oddaje w pełni jej mocy oraz skuteczności. Nie jestem w stanie pokazać Wam niestety wszystkiego, jak to dokładnie wygląda, gdyż z tego, co widzę w ekranie wyświetlacza, obraz wygląda na znacznie ciemniejszy niż jest w rzeczywistości, dlatego latarka ma naprawdę dużą, dużą moc. Mogę ją śmiało polecić za tą cenę, jest to dość rozsądny zakup. Na pewno nie będziecie zawiedzeni. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych filmów. W nadchodzących dniach oraz tygodniach spodziewam się dostawy większej ilości rzeczy z AliExpress, dlatego filmy pojawią się znacznie częściej. Zapraszam również do, do zaglądnięcia na mojego bloga oraz bloga mojej narzeczonej. Zapraszam.